Jednak te twoje gry nie są takie głupie, jak myślałam.
No widzisz.
Gdybyś ty jeszcze się przekonał, że te social media nie są takie głupie.
Ale ja nie mam problemu do samych social media, a ludzi, którzy odwalają jakieś czasem niemoralne akcje.
Dobra, mów mi, jak się w to gra, bo wiesz, że ja nie ogarniam tych twoich gier.
Okej, wszystko ci wytłumaczę.
Witaj pani Angelo, widzę, że już po urlopie.
No jasne, ile można w domu siedzieć?
Dobrze, za chwilę otwieramy restaurację, więc bądź gotowa.
Jasne.
Otwórz bo dobrą nowinę, od drzwi do drzwi świat powtarza ding dong. Dziś do drzwi dzwon, dziecko niewinne, niech światu życzy dziś wesołych świąt. Ding dong, wesołych świąt. Wesołych świąt. Ding dong.
Pożyczam.
Mamy to! Też by mi się przydała taka walizka z kasą.
Weź pożyczkę.
Pstryknę i mam.
Stary, nie pstrykaj, tylko klikaj. Ogarnij pożyczkę przez apkę.
W P K O Banku Polskim twoje potrzeby są na pierwszym planie. Pożyczka gotówkowa R R S O jedenaście pięćdziesiąt siedem procent.
Widziałeś tę okazję? Czekaj, prześlę ci to.
Masz to Brico!
Teraz w Bricomarché listwa oświetleniowa dwupunktowa Orogavia za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
O! Tak tanio? Dawać mi to!
Masz to Brico!
A panel podłogowy Dąb Arras A C cztery osiem milimetrów w Bricomarché tylko za dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za metr kwadratowy.
Masz to Brico!
Święta i to pytanie, czy byłem grzeczny?
Dla grzecznych od święta Play też pamięta o prezentach.
Ho, ho, ho.
Na święta super szybki światłowód i telewizja z bogactwem filmów i seriali na rok w prezencie.
Zasłużyłem. Odpalajmy. Fajne łóżka. Urodzony robot. Też tak potrafię, potem pokażę. Myśli, czy karpia kupi. <laughs> Dla mnie bombka.
Na święta od Play światłowód i telewizja na rok w prezencie, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Przychodzi twoja mamusia i znowu będzie opowiadać, że Kowalscy kupili nowy telewizor z super głośnikami, tak?
Też to mamy w nowym dekoderze z supergłośnikami i dostępem do aplikacji, a telewizja nawet dwanaście miesięcy bez opłat.
Trochę to zajęło, ale naprawiliśmy wszystkie uszkodzone komputery i inne urządzenia.
Gratuluję, panie Marku. Za to należy się panu wielka wypłata.
Bardzo dziękuję.
Witaj, Jarek.
Dobrze, że jesteś.
Matka w domu?
Jest ojciec.
A to dobrze, ostatnio opieprzyła mnie o totalne głupoty.
Spokojnie. Matka przychodzi dopiero za dwie godziny.
Świetnie, a więc partyjka w Bed Warsy.
Zawsze i wszędzie, mordo. O nie, matka wbija do domu.
Co mam robić?
Wiem, schowaj się w szafie.
Ty sobie żartujesz? Ja się nie wybieram do Narni.
A wolisz oberwać od mojej matki?
Dobra, wchodzę.
I zachowaj absolutną ciszę i nie ruszaj się.
No nareszcie, synu, myślałam, że o mnie zapomniałeś.
Wybacz, mamo, nie słyszałem pukania.
No ty się lepiej weź za naukę, a nie grasz w te gry, przez które zaczniesz zabijać ludzi.
Ale mamo, ja od...
Nie pyskuj mi tu, mały gówniarzu, albo dostaniesz lanie.
Dobra. Co za żmija.
O nie, Jarek ma przesrane. Czemu jego ojciec nic z tym nie robi? Muszę wracać do domu, zanim ta demonica się skapnie, że tu jestem. Witaj, Oliwio.
Hej Max, gramy dalej?
Oczy, o nie. Oliwia.
Co się stało?
Ktoś zamieścił twoje powalone zdjęcia w internecie.
Niemożliwe, nikomu ich nie wysyłałam.
Komuś musiałaś wysłać.
Racja. Julka to jedyna osoba, która wie o tych zdjęciach.
Widocznie Julka nie jest twoją prawdziwą przyjaciółką, skoro te zdjęcia wyciekły.
Jak ona mogła...